Needs to fill the first line,
Naturalnie zostaje nam jedna reprezentacja, więc wiemy, że jest to reprezentacja Polski.
Poland.
which is, of course, the team of Poland, their first participation outside League A.
Emocje oczywiście zaczną się zaraz. Widzą Państwo naszą delegację: Cezary Kulesza, Łukasz Wachowski, Sławomir Kopczewski. Jak mówiłem, to ta strona administracyjna oraz
Okay, so we have the first set of seats of League B,
Going.
naturalnie selekcjoner.
the Group 4,
Dolosowana jest reprezentacja Bośni i Hercegowiny.
Bosnia Herzegovina.
which is, of course, the team of Bosnia and Herzegovina, together with Poland <clears throat> in this group.
No, widzimy gest satysfakcji Bośni i Hercegowiny.
Now we are halfway for B4.
Tak Patryk Vieira musi w tej sytuacji wylosować, dołączyć reprezentację Rumunii.
Romania.
This is Romania. So Romania, Group B4, together with Poland and Bosnia Herzegovina.
Także jesienią tego roku będziemy rywalizować u siebie i na wyjeździe od połowy września.
Last effort, Patrick. Pot 4 to Group B4, where they find Poland, Bosnia Herzegovina and Romania.
No to z Ukrainą i z reprezentacją Szwecji nie zagramy, a Polska z Bośnią i Hercegowiną oraz Rumunią będzie się mierzyć także z drużyną Kosowa.
Kosovo.
And finally, of course, we have Kosovo together with Israel, Austria, Republic of Ireland.
Trudno powiedzieć, by było to złe losowanie dla Jana Urbana i naszej reprezentacji.
That's all for League B.
All right, the 16 teams from League B have been drawn.
A więc Polska w grupie B4.
Let's take a look at the results, starting with Group B1 that features Scotland, Macedonia.
Powtórzmy sobie to dokładnie. Szwajcaria, Słowenia i Macedonia Północna w grupie B2, Węgry, Ukraina, Gruzja, Irlandia
In Group B2, it's Hungary, Ukraine, Georgia, and Northern Ireland.
Group B3 features Israel, Austria, Republic of Ireland and Kosovo.
Północna w grupie B3, Izrael, Austria, Irlandia i Kosowo. To jest błąd chyba.
And B4 features Poland, Bosnia-Herzegovina, Romania and Sweden.
Momencik, przed momentem widzieliśmy Polska, Bośnia, Hercegowina, Rumunia i Szwecja.
That's right, that's the lineup. We'd like to thank Patrick Vieira, of course.